Po krótkich wakacjach wielkopolscy czwartoligowcy wrócili do gry. W ARTBUD Group czwartej lidze witamy 5 nowych ekip, a już w pierwszej serii gier obejrzeliśmy kilka ciekawych pojedynków. Jednak zanim przejdziemy do bramek z inauguracyjnej serii gier, zasubskrybujcie nasz kanał, by nie przegapić kolejnych materiałów. Sponsorem tytularnym rozgrywek jest ARTBUD Group, deweloper przestrzeni premium. Rozpoczynamy od meczu Beniaminka ze Spadkowiczem z Betclic trzeciej ligi. Choć nominalnym gospodarzem była ekipa z Kobylej Góry, to mecz został rozegrany w Kórniku. Kotwica w pełni wykorzystała przewagę własnej murawy, rozpoczynając strzelanie już w 25 minucie. Przed przerwą piłkarze Daniela Ledziona cieszyli się z bramek jeszcze dwukrotnie. Najpierw za sprawą Dominika Smykowskiego, a 5 minut później Filipa Wełniaka. Po przerwie ten sam zawodnik trafił po raz trzeci, tym samym zapewniając sobie pozycję lidera klasyfikacji strzelców po pierwszej kolejce. To nie był jednak koniec celnych uderzeń w tym spotkaniu. Najpierw dobrym strzałem sprzed pola karnego składną akcję zakończył Maurycy Niemczyk. A na 11 minut przed końcem głową wynik ustalił Maksymilian Walczak. Drugim meczem sezonu było starcie dwóch najbardziej północnych ekip w tegorocznej stawce, czyli Nielby i Polonii Chodzież. Kibice na gole czekali do drugiej połowy i niestety dla znaczącej części z tych zasiadających na trybunach większość zdobyli przyjezdni. Jako pierwszy piłkę w siatce 4 minuty po wznowieniu gry umieścił Zbieralski. Po kolejnym kwadransie prowadzenie Chodzieżan podwyższył Barkowski. Ten sam zawodnik jeszcze bardziej skomplikował sytuację Nielby, zwiększając zaliczkę Polonii do 3 trafień po dobrze rozegranym aucie. Gospodarze z Wągrowca w doliczonym czasie zdobyli gola honorowego, którego autorem był Maciej Majchrowicz. Tylko jedną bramkę obejrzeliśmy w Gołuchowie, gdzie tak jak przed rokiem LKS sezon inaugurował meczem z Wiarą Lecha. I podobnie jak przed 12 miesiącami, zwycięsko z tego starcia wyszła ekipa Żubra. Jedynego gola w 61 minucie zdobył Remigiusz Pastucha.
Jedno trafienie przesądziło także o przydziale punktów w Pobiedziskach. Tam jako jedyni do siatki trafili zawodnicy z Goliny, a konkretnie Jakub Antosik, który najlepiej odnalazł się w zamieszaniu po stałym fragmencie. W dobrym stylu sezon rozpoczął Mieszko, który wywiózł 3 punkty i 3 bramki z Ostrowa Wielkopolskiego. Strzelanie w meczu z Ostrowią w 17 minucie rozpoczął Siedlecki. Nie czekał on długo na kolejną okazję do świętowania i po zaledwie 180 sekundach ponownie trafił do siatki rywali. Ten gol nieco uspokoił sytuację na boisku i na ostatnie trafienie w tym meczu kibice czekali ponad godzinę. Na 3 minuty przed końcem podstawowego czasu bramkę numer 3 mocnym strzałem dał ekipie z Grodu Lecha Kacper Friska. Udany rewanż za porażkę w ostatniej kolejce minionego sezonu wziął Piast Kobylnica. Zespół ten, podobnie jak w czerwcu, mierzył się z Koroną Piaski, tyle że tym razem na wyjeździe. Spotkanie długo było bardzo zacięte. Wynik w 22 minucie otworzyli goście, ale Korona odpowiedź na to znalazła po zaledwie 2 minutach dzięki pięknemu strzałowi Oskara Fokta. Kluczowe dla losów punktów było ostatnie 10 minut. Wtedy to zespół z Kobylnicy ponownie wyszedł na prowadzenie dzięki trafieniu Szymona Ślosarza. Puentą meczu był natomiast gol Kacpra Magdzińskiego, który w 5. minucie doliczonego czasu wykończył kontratak. W ostatnim sobotnim starciu doszło do pojedynku dwóch beniaminków, tych z Konina oraz z Międzychodu. Lepiej w mecz weszli gospodarze, którzy prowadzenie objęli już w pierwszej minucie. Górnik poszedł za ciosem, zdobywając w pierwszej połowie jeszcze dwie bramki. W 20. minucie do protokołu wpisał się Maciej Rojewski. A w 39. Bartosz Andrzejewski, który choć nie wykorzystał karnego, nie pomylił się przy dobitce. W drugiej części spotkania długo bramki nie padały, ale gdy już zaczęły, to przyniosły niespodziewane emocje. Warta w 87. minucie zdobyła swojego pierwszego gola po awansie, którego autorem został Patryk Smolarek. Jeszcze więcej emocji dodał fakt, że w drugiej minucie doliczonego czasu zespół z Międzychodu zaliczył trafienie kontaktowe dzięki uderzeniu Patryka Bierka.
Gdyby komuś dramaturgii było mało, to w samej końcówce spotkania goście mieli okazję do wyrównania z 11 metra. Górą z tego pojedynku wyszedł jednak Mateusz Koliński. Jedyny niedzielny mecz odbył się w Kościanie, gdzie Obra podejmowała Wartę Śrem. Bramki padały jedynie w drugiej połowie, a pierwszą dał gospodarzom mocnym strzałem z wolnego Jakub Dera, który przed spotkaniem odebrał pamiątkową statuetkę za miejsce w najlepszej jedenastce ligi poprzedniej kampanii. Kolejne trafienia zapisywali na swoje konto już tylko przyjezdni. Po 8 minutach do remisu doprowadził Rakowski. W ostatnich 10 minutach Śremianie przychylili szale zwycięstwa na swoją korzyść. Najpierw prowadzenie dał im Szczublewski, a 2 minuty później gola, który jak się miało okazać przypieczętował zwycięstwo, ponownie zdobył Rakowski. Mecz Polonii Leszno z Kanią Gostyń został odwołany z powodu przełożenia meczu żużlowego, który spowodował niedostępność obiektu. Pojedynek ten zostanie rozegrany w innym terminie. Po pierwszej kolejce na czele Kotwica Kórnik oraz Mieszko Gniezno, które wysoko wygrały swoje mecze. Na drugim biegunie tabeli ich rywale z pierwszej kolejki, czyli Ostrovia oraz Zefka. W premierowej serii gier 4 zawodników zdobyło więcej niż jednego gola. Tylko Filip Wełniak zanotował hat-tricka. Druga kolejka ARTBUD Group czwartej ligi to 7 sobotnich i 2 niedzielne mecze. Do zobaczenia na trybunach.